W zasadzie niepotrzebnie tu nadwjeżdżałem, bo nic tu nie potrzebujemy. Chcieliśmy tylko odkryć ten znak zapytania, więc tak, w Grazie odkryliśmy agencję pracy i salon Volvo. Z tego salonu Volvo bardzo się cieszę, bo no przynajmniej kiedyś jak w tą grę grałem, to praktycznie wszystkie samochody kupowałem Volvo do mojej firmy. <clears throat> Teraz trochę inną strategię stosuję. Wiecie co? Skoro o tym mowa, to może to zróbmy, dlatego że mam 113 tysięcy i spójrzmy na ten mój garaż. Na razie mam jeden, 4 na 5, czyli mam jeszcze jedno miejsce tutaj wolne. Tutaj mogę jeszcze jedną ciężarówkę kupić, więc zróbmy to. Tutaj zobaczyłem, że się pojawiła taka opcja w tej grze, że można kupować używane. I na razie może wrócę tam jeszcze do tego mojego garażu. Tutaj. Ja kupiłem sobie nową furę, zupełnie nową z salonu, tego Wolwiaka, ale tym moim pracownikom kupiłem używki. I każdemu kupiłem furę za mniej więcej 60 tysięcy euro. I tak, no z tego co widzę, to oni jeżdżą, zarabiają. Nie widziałem jakichś komunikatów, żeby coś tam się działo. Fakt, że ja kupiłem, to teraz wejdźmy sobie tutaj. Ja im kupiłem te fury w dobrym stanie z 4 gwiazdkami. Tutaj widzę, że są... No pytanie kiedy, jakie są dostępne, bo widzę, że to się za każdym razem jak to wchodzę, to jest inna oferta. Teraz są dwugwiazdkowce z ogromnymi przebiegami, 600 tysięcy, 700 tysięcy. No pewnie trupy to nie są, ale są już trochę zajechane. Natomiast te, no ten w sumie nie jest aż taki drogi, 74 tysiące. O, ma mocniejszy silnik, 450 koni. 5 gwiazdek, czyli full. Naganiane ma 200 tysięcy. Ja nie wiem za bardzo jak to oszacować, na jaki czas by to starczyło. No ale jest 5 gwiazdek, czyli to wygląda, jakby ktoś zrobił tam generalny remont. Iveco, tego jeszcze nie miałem, jakoś nie kojarzę, żebym w ogóle jeździł w tej grze Iveco. Mam wrażenie, że w tych starych wersjach gry w ogóle nie było tej marki. Co tu jeszcze jest dostępnego? No to już będą drogie wszystkie. Ja, gdybym miał wydawać 100 tysięcy na furę, to bym kupił nową. Więc ja nie wiem, kto im to kupi. Na pewno nie ja. No kurde, 160 tysięcy za używkę? No, tylko to jest...
Kurde, to jest praktycznie nowe. To też jest praktycznie nowe, w ogóle nie jeżdżone. Ale to jakiś po wypadku musiało być, no bo zobaczcie, 4 gwiazdki, 43 tysiące tylko. Coś tam się działo, kabina 10% zniszczona, to jest po wypadku. Wiecie co, weźmiemy to Iveco. To jest w miarę mocny silnik, bo inne to mają po 300, zobacz, 380. No nie, to też 450. No ale to są dwie gwiazdki, to jest zniszczona fura. To ma 370 koni. 450 moim zdaniem, tylko no właśnie, ja się na tym za bardzo nie znam. Bo tutaj trzeba na moment obrotowy też patrzeć. 2100, tutaj 1900, 2100, 1800. No nie my tym będziemy jeździli. Jest 5 gwiazdek, cena jest w miarę akceptowalna, tylko nad tym przebiegiem się zastanawiam, jakie to ma znaczenie. Weźmy to. Weźmy to i od razu do naszego jedynego garażu wpakujemy tutaj. Ok. Fura kupiona. Łatwiej się w grze wydaje kasę niż w życiu. Teraz musimy kogoś zatrudnić. Ja zawsze biorę po kolei. Nie patrzę, czy kobitka, czy nie kobitka, czy... Ale w zasadzie wszyscy mają. No właśnie, od razu będę niesłowny, bo mówiłem, że biorę po kolei, nie patrzę, ale widzę, że jest kobitka i ma 1,7. A w moim garażu jeszcze nie ma żadnej kobitki, to weźmy ją, zatrudnimy kobitkę. Damy ją tutaj, bo sami faceci tutaj jeżdżą, więc dajmy kobitkę, cyk. Niech będzie jedna pani rodzynek. Niech śmiga sobie, skoro chciała tą pracę.